Dzień dobry. Tutaj ja i ona. Lisica.
Dzień dobry. Ała, ale się uderzyłam.
I gramy w MovieStarPlanet.
A ja jem lizaka.
No. A ja ci dam autograf.
I mam jeszcze jednego. Jak się daje autograf na telefonie?
Podeszłam do ciebie i ci kciuka pokazałam.
Ona ma VIPa.
Nie. Mam VIPa.
Ukradła.
Mam VIPa. Wydałam pieniądze, niepotrzebne pieniądze, znaczy potrzebne pieniądze na niepotrzebną grę. O. <laughs>
No.
No.
Także tak.
A więc no.
Jak się wychodzi z tego pokoju?
<laughs>
No, że jak kupisz VIPa na rok teraz, to dostaniesz taką sowę fajną, ładną.
No i jeszcze doładowanie.
Jakie doładowanie?
No przecież jak kupujesz VIPa na rok, to masz jeszcze na tydzień i możesz komuś dać albo zatrzymać sobie.
Myślisz, że co ja bym zrobiła z tym VIPiem? Zatrzymała, czy bym komuś dała?
Mi dała.
Nie, bo ty masz już.
Ale jakbym nie miała.
To bym sobie zostawiła.
Aha! Jezu, ej, mama mi dała gołąbki do zjedzenia. Boże, jak to śmierdzi. <laughs> Jezus. Talerz mi stoi centralnie przed nosem i to tak śmierdzi.
O Boże.
Dobra, dawaj, idziemy na ciuszki. Aha, ej, ja nie mogę cię zaprosić, bo jesteś na telefonie. <laughs> To zajebisty ten odcinek.
Aha.
<clears throat>
No, także ten. Ciekawe, czy ja cię będę mogła.
Ej, chciałabyś mi coś kupić z listy życzeń?
Ale ja nie mam kasy.
A ile masz?
1000.
Ty nie masz kasy, ja mam 85. <laughs>
<laughs> Co ty mi zrobiła, że ty nie masz kasy?
No wydałam wszystko na te ciuszki. A ty masz coś w liście życzeń?
Co mam?
Nic. Dawaj, idziemy na quizy.
No czekaj, bo ja sobie tu ciuchy kupuję. No to idź. Zabaw widzów.
<clears throat> Jezu, nagrywam odcinek i jeszcze ta do mnie pisze, nie?
Kto?
Dzidzi.
<laughs>
Ej, ty patrz, co ja teraz napiszę. Patrz to, patrz to. Ej, ona się pyta, gdzie ja jestem, a ja takie, że w lesie.
Patrz.
A ona w jakim?
<laughs>
Kampinowskim, kurwa.
Napisz jej, że tam, gdzie jest dżungla.
Ej, patrz, patrz na mój status. W sensie status ten... No wiesz, o co chodzi. Patrz to.
Co? Czekaj, bo żebym to wyłączyć. Czekaj, bo się ładuje się. Hejo, kochani. Kurwa, kto to jest Olusia?
Moja koleżanka z klasy.
A tam dalej co pisze?
Pomoże ktoś w levelu, odwdzięcza się, nagrywam.
Ja
I właśnie mi ścięło całe Movistar. Dobra, to cięcie, widzowie.
Do widzenia.
Aha, super. Czy ty mi polubiłaś status, czy ktoś inny?
Szybka ta przerwa. Możliwe, że ja, bo mi się tak ścięło, że nie wiem nawet.
Aha.
Aha.
<laughs>
Aha.
Właśnie karmię swojego zwierzaka.
A ja próbuję coś tu zrobić, ale się nie da.
Wydałam resztę swoich oszczędności na niego.
Na kogo? Na tego zdechlaka?
Tak.
No co? Zdechlak to zdechlak.
Jezu, ja nie wierzę, że ja to jeszcze nagrywam.
Mówiłam, że chodźmy na Blockstar Planet.
Trudno. O Boże.
A czemu ja ci nie mogę dodać?
Nie wiem.
A no tak, bo na telefonie siedzę.
Nie wiem, będzie to tak.
No ja nie mogłam się już powstrzymać, no. Już bardziej się nie dało.
O, mamo.
Oh.
Zrób mi luka. <laughs> Żeby ten odcinek nie był taki nudny.
Myślałam, że powiesz coś gorszego. A jak się robi luka?
No klikasz na...
Na tym telefonie.
<laughs> No klikasz tam, nie masz tam luka.
A który to jest, bo tutaj nie ma nazwy luk.
<laughs>
Tu jest tylko autograf, wiadomość do ciebie i nic więcej.
No klikasz na mój profil i tam masz, stwórz look. Poszukać. Drodzy widzowie, czy wy widzicie, co ona do mnie pisze?
A co do ciebie piszę? Ja nic nie piszę do ciebie.
A gdzie jesteś? W lesie. Jakim? Kampinowskim.
Gdzie tu się robi luka?
Wiem, że pewnie chyba źle napisałam, nie wiem, ale po prostu, no, nie chcę, żeby <laughs> zakratkowało. O mój Boże.
Nie wiem, jak się robi luka tutaj. A co ty masz w liście życzeń?
Mam... Czekaj. Mam...
Jaka cena tej czapki jest? Boże! 35 tysięcy brzucha, chyba cię pogięło.
Tania jest.
O, bardzo. To czemu na ciebie na nią nie stać, skoro jest taka tania?
Bo mam mało pieniążków.
No właśnie.
Ale jest tania. Jezu święty, wystraszyłam.
Jak mi się tu ścina.
Niegrzeczna.
Kto?
<laughs>
Ja jestem grzeczna.
Nie ty. Wiesz co, ja nie wiem, co trzeba robić na tym Moviestar.
<laughs> Zaczęła nagrywanie, mówiła, a chodź, będzie fajnie. Ale ja nie wiem, co trzeba tu robić.
No bo nie wiem.
<laughs> No idź na quizy, idź na kawiarnię, gadaj sobie z ludźmi, kupuj sobie rzeczy.
Ta, skupuj rzeczy, 82.
No to co? Coś tam kupisz <laughs> chyba.
Ta, no na pewno.
<laughs>
Zaprosiłam cię.
No w rzeczach siedzę, bo coś szukam.
Żeby nie było takiego nudnego odcinka, to stworzę jej looka. Kurde, pomyliłam się i dam ci autograf.
O, dziękuję.
<laughs> O Boże.
<laughs>
Dobra, nie.
Dziękuję. <laughs>
Patrzcie, jaki boy. Goły.
Ale mi ścina.
Koszulę ci założę. Klauna z ciebie zrobię. <laughs>
Sama jesteś klaun.
O nie
Żebym ja zaraz z ciebie nie zrobiła klauna. I chłopak może mieć na tym, w spodniach dziury.
A czemu nie? <laughs> Ale w jakim sensie?
A czemu się...
<laughs> Nie, bo nie wiem, o co ci chodzi.
No. A co żeś zrozumiała przez to, co powiedziałam?
No, że te dziurawe spodnie, ale nie wiem, o co ci chodziło. I zobacz, zrobiłam ci looka.
Ale że dziurawe to w sensie, że gdzie te dziury?
No nie wiem, na kolanach. Przykładowo.
No, to dobrze. No, a to może być, czy nie?
No a czemu nie?
No bo wygląda jak debil. Przynajmniej ta moja postać.
<laughs> Ja ci zrobiłam taki piękny look.
No czekaj, no i jak to się ścina na tym telefonie, no.
Nie wiem.
Ale głupi pomysł był z tym MovieStarPlanet. Nie mogę z tego wyjść.
A, Boże, Boże. Ona i jej problemy.
A jak mam sprawdzić tego luka?
No klikasz na...
I sama jesteś klaun.
<laughs>
To zaraz ci napiszę normalnie coś, tu komentarz dam ci taki, nie. No pisz się, halo, klawiatura.
To pisz się. Taka wściekła, no pisz się!
<laughs>
Z nią to też ciężko.
A jak wysłać? O nie, źle napisałam.
No wysłałam.
No halo, klawiatura, włącz się.
Boże święty.
O.
<laughs> Już się boję, nie?
<clears throat> A ja tego nie mogę polubić. Jak się polubi? Jak się polubić? A. Jak się...
Jak się polubić.
<laughs>
Jezus Maria, co ci się dzieje? Jezu!
Zgłoś lub zablokuj. Jeśli zablokujesz tego użytkownika... Nie. Jeśli zgłosisz tę treść, nasi moderatorzy zostaną powiadomieni o tym nieodpowiednim zachowaniu.
Ja ci dam.
<laughs> Zgłoszę za nieodpowiednie zachowanie.
Aha, fajnie, zapamiętam to.
<laughs> Nie zgłaszę.
No, nie zgłoś.
Jeszcze.
Aha.
<laughs> A ten odcinek tamten, wiesz, który to on się przerabia się, czy się jeszcze nie przerabia, <laughs> czy co się z nim stało?
Tak, za 40 albo pół godziny będzie, nie wiem, nie sprawdzałam.
To o 18. To widzowie, zobaczcie sobie odcinek.
No jest prześmieszne.
U Wiki. Tak, ale z innej gierki.
No. <clears throat>
Czy my możemy iść na Movie Star Planet, bo na Blockstar Planet, bo mi się tu zacina.
Boże!
Możemy, dziękuję. <laughs>
No a co z tym odcinkiem?
To zrobimy go na Blockstar Planet go zrobimy. <laughs>
Akurat wyszłaś, jak ja ci miałam zobaczyć ten komentarz.
Chodź. No ale to jest tam, gdzie żeś wstawiła ten.
Wow.
Ten. No wejdź sobie te swoje huki, luki, <laughs> czy jak się to mówi.
Kurde, czemu nie mogę? Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja kliknęłam dobrą osobę, czy ciebie. O. Nie wiem, w kogo ja teraz kliknęłam, nie zwróciłam uwagi.
Ja mogę w ciebie kliknąć.
<laughs> Dobra, zobaczę na odcinku, kogo kliknęłam.
Mm.
<laughs> Klaun, no nie mogę.
<laughs>
<laughs>
Siabada, siabada, ty i ja.